Liwoż, ochota, wola, różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola, żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka, marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia.
Czy będzie na YouTubie?
Dziewczyno z granatem w ręce.
Droga redakcja, piszemy do Was, żeby opowiedzieć o ważnej akcji zorganizowanej dzięki naszej pani od polskiego i historii. Przez ostatnie kilka tygodni zostawaliśmy po lekcjach pod pretekstem dodatkowych lekcji niemieckiego. Pierwsze spotkania odbywały się pod czujnym okiem oficera niemieckiego. Kiedy zauważył, że pilnie przyswajamy gramatykę, naszego okupanta coraz rzadziej do nas przychodził.
Wtedy przygotowaliśmy nagranie. Nasze panie przyniosły do szkoły dyktafon. Niekiedy przy świeczkach śpiewaliśmy rotę, rozkwitały pęki białych róż, przybyli łani pod okienko. W murach naszej piastowskiej trójki rozbrzmiewało głośne: jeszcze Polska nie zginęła.
Nagranie nasz pan od muzyki skopiował i teraz będziemy rozdawać je wszystkim seniorom. Mamy nadzieję, że dzięki waszej redakcji nasza akcja dotrze do waszych mieszkańców. Podekscytowani yy, i pełni nadziei Zuzia, Franek i Mateusz, piastowscy uczniowie.
Dziewczyno w zielonej sukience, Warszawa się broni, walka trwa.
Atak może nadejść od Elizy Orzeszkowej, więc trzeba tutaj wszystkie patrole rozstawić. Aleja Tysiąclecia, tutaj Orzeszkowej i Harcerska.
Czy wiecie, że generał Okulicki poświęcił swoje życie ojczyźnie? Brał czynny udział w obu wojnach światowych i zginął za ojczyznę. Był wielkim patri- patriotą. Patriota to osoba, która miłuje swój kraj, okazuje szacunek i oddanie swojej ojczyźnie.
W dzisiejszych czasach patriotyzm potrafi obyć się bez śmierci i cierpienia. Teraźniejszy patriota dba o dobre imię swojego kraju, dba o symbole narodowe, takie jak flaga, godło czy hymn swojej ojczyzny. Pamięta o historycznych wydarzeniach, o ludziach, którzy poświęcili swoje życie, aby on dziś mógł żyć w wolnym kraju, uczyć się i pracować.
Dzisiejszy patriota ma też poczucie dumy i godności narodowej. Nie wstydzi się on bycia obywatelem swojej, yy, swojej ojczyzny i przynależności do kraju. Dzisiejszy patriota, pamiętając skutki wojen, krzywd wyrządzonych innym ludziom, dba o pokój na świecie. Moim zdaniem warto być y, W, dzieci- w dzisiejszych czasach patriotą, bo łączy nas pamięć o tym, co było i miłość do tego, co jest.
Kocham Piastów! Wiecie, że Bogna Sokorska była wybitną śpiewaczką operową. Lata szkolne spędziła w Piastowie, gdzie ukończyła Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza.
Stwórzmy operę pod tytułem y, Słowik Warszawy i opowiedzmy historię życia tej wspaniałej śpiewaczki. Zuzia, ty możesz zagrać główną rolę i wcielić się w samą Bogumiłę Julię Sokorską.
Mati, ty możesz zagrać pianistę i kompozytora Jerzego Sokorskiego, a ty, Franek, możesz zagrać brata śpiewaczki Janusza Kaczmarskiego.
To czasem dłonie, słowa jakiegoś strzęp. On z batalionu Zośka, a ona kto to wie? Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa, o wolność, o honor, o kraj. Do broni dziewczyno kochana, do broni chłopaku mój. Wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój. Za rogu seria z K M U, ciszę przerywa tata, niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał.